Witam wszystkich serdecznie w drugim już odcinku Step in Light. Dzisiaj chciałbym zwrócić Twoją uwagę na tak zwane koło życia. Jak widzisz, jest ono podzielone na 8 części. Na potrzeby dzisiejszego odcinka nazwijmy je sobie sferami życia. A zacznijmy od zdrowie, rozwój osobisty, rozrywka, pieniądze, relacje, rodzina, praca, duchowość. I przechodzimy do ćwiczenia. Teraz przy każdej sferze określ swój stan zadowolenia. Z tym, że jedynka to jest beznadziejnie, dyszka to jest wspaniale. Jak się można domyślić, skala od 1 do 10. Ok, teraz zatrzymaj nagranie. Sumiennie w zgodzie z samym sobą wykonaj to zadanie. Cześć, witajcie z powrotem. Przyjrzyjmy się wynikom. Zastanówcie się teraz, co powoduje, że niektóre sfery są zadowalające, a nad niektórymi trzeba popracować. Co jest tego powodem? Pozytywnym i negatywnym. Ok? Macie chwilę czasu. Ok. Teraz przechodzimy do kolejnej części, a mianowicie prosiłbym Was, abyście powartościowali sobie te strefy. Ale w taki sposób, że jako jedynkę ustawię coś, nad czym uważam, że teraz powinienem popracować, co wymaga nagłej ingerencji i nagłej poprawy. Ok. I analogicznie tak do ósemki sobie możecie polecieć. Ok. Ostatnia część zadania będzie polegała na tym, abyście wypisali po dwie czynności, po dwa działania, które poprawią jakość tej strefy. Przynajmniej po dwa. I przy każdej. Ok? Super. To było ćwiczenie koło życia. Jeżeli chcecie i popracować sobie na moich materiałach, które specjalnie dla Was przygotowałem, w opisie macie gotowe ćwiczenia coachingowe, macie tam karteczki, gdzie możecie uzupełniać rubryki i ogólnie opisane zadanie. Ja Wam serdecznie za dzisiaj dziękuję. Widzimy się w następnym odcinku Step in Light. Miłego rozwoju, świetlistej drogi, wszystkiego dobrego. Pa!